Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie, pokażę Wam kilka propozycji na paliki i podpory dla roślin pnących. No. Zrobiłem sobie takie pod moją monsterę, którą przy przesadzaniu ją tam dopiero tym podwieszę. Jeszcze nie skończyłem, muszę tu spiąć, więc znajdę statyw. Zaraz coś fajnego zrobimy. Jak znam życie, to jeszcze coś mi przyleży do głowy, bo mam jakieś fajne patyki. Jakąś matę kokosową też mam. Więc myślę, że coś fajnego jeszcze zrobimy. Jakoś to naturalnie ozdobimy. No, więc w tym odcinku kilka propozycji Wam pokażę na takie paliki. No, nie przedłużam ten wstęp. Lecimy. No, to pójdzie do monster przy przesadzaniu. Jeszcze jest taki pomysł. Możemy zrobić taką sobie maczugę. Ja akurat mały taka rurka PCV i owijamy to takim sznurkiem. No, coś podobnego jak to, tylko że grubsze. Dla większych roślin, jakichś pnących, większych monster, na przykład delicjozy czy borsigiany. Ja robię dla Monkey Mask lub dla jakiegoś filodendrona pnącego. No, więc taki mam pomysł jeszcze z rurką owinięty ten. Jak znam życie, to zaraz coś jeszcze wymyślę. Przez ten czas dokończymy sobie to. Rzeczy do przytrzymywania na bok. Dobra. Skończyłem swój palik pod monsterę. Tu zrobiłem tak tutaj spinacz, tak? Wbiłem tam do środka, do bambusa. To się bardzo łatwo przebija, nie będziecie mieć problemu. Bambus jest bardzo wytrzymałym materiałem, on nam w podłożu nie zgnije za szybko. Dużo rzeczy robiłem z bambusami, więc jakieś tam <laughs> doświadczenie mam. Tutaj taki, no, spinacz, też spinacz, drut. Tutaj gumka recepturka najzwyklejsza, to wkładamy do ziemi. Wiadomo, ja to włożę do monstery Monkey Mask przy przesadzaniu, bo wtedy jest najlepsza na to pora. Najłatwiej nam wtedy będzie. No i jeszcze, tak jak mówiłem, to owijamy sznurkiem. Taką rurę PCV dla jakiegoś większego pnącza typu Monstera Borsigiana czy Monstera Deliciosa, czy jakiś filodendron pnący. No.
Tak to wygląda. Ta podpora dla takiej Monstery Monkey Mask. Mała jest, więc to starczy, zupełnie starczy dla niej. Na jakieś, myślę, pół roku. Nie no, bez przesady. No, do następnego przesadzania pewnie starczy. Szybka zmiana kadru nastąpiła. No, taka propozycja to, tak jak już mówiłem, to jest fajne, można sobie albo przyczepić gumką recepturką cały pęd, albo korzeń powietrzny i wtedy liście będą rosły większe, jak będzie korzeń wietrzny. No, on się w to wrasta i tak dalej. Druga propozycja to jest tak tutaj, owinięte sznurkiem, żadna filozofia, rura PCV. Myślę, że z łatwością ją dostaniecie. Myślę, że możecie ją mieć w domu. Nawet łocie panie. Ja to wszystko, co tutaj mam, to jest wszystko z mojego domu. Wszystko mam z tego w domu, więc no, wyobraźnię pobudza. Jest jeszcze taki deska. Możemy to se przyczepić do ściany i po prostu prowadzić po tym roślinnym. Można tu dać jeszcze mech, matę kokosową i tak dalej, żeby to ładnie wyglądało. Mam jeszcze jedną półpozycję. Jeśli macie jakieś patyki, ja w tej chwili nie mam, to możecie na patykach je wyolejować, wypiec na słońcu lub w piekarniku, jeśli się nie boicie, że się spali. No. No. I to można też takie coś zrobić. Zobaczcie, tutaj przyprowadziłem wszystkie moje pnącza. To jest ukorzeniające się szczepki. Jak to się nazywało? Właśnie zapominam. A, Epipremnum złociste, Epipremnum aureum. Zapominam, czy ją mam, to zapominam jej nazwy. Dziwne. Powinno być na odwrót. Tam, tu jest malutki bluszczyk. Małpka, tu mamy małpę. Tu Monstera Monkey Mask. No i tu jest mateczny bluszcz. Procja, elegancja.
Chyba to wszystkie propozycje, jakie chciałem wam przedstawić w tym odcinku. A, jeszcze miałem wam powiedzieć, że rośliny pnące mają większe liście niż te zwisające. Więc jeśli chcecie mieć większe liście, to prowadźcie właśnie po takich, czy takich, czy takich owiniętym sznurkiem, palikach, podporach, jeśli chcecie, żeby wasze rośliny miały większe liście. Będzie na tyle w tym odcinku, takim można powiedzieć luźnym, domowym, takim DIY-owym, można powiedzieć. <laughs> Dobra, kończymy ten odcinek. Cześć, siemaneczko, yo!